Ognia. Działo drugie. Ognia.
I always have bad dreams before a new journey.
Zawsze przed każdą nową podróżą męczą mnie koszmary.
Dreams of being late, or forgetting to pack my underwear, or being shot at.
Śni mi się, że się spóźniam, że zapominam spakować bielizny, albo że do mnie strzelają.
What do I need?
Czego potrzebuję?
Maps, boots,
Map, butów,
mosquito net.
moskitiery.
Mosquito net!
Ach, moskitiery.
Stay calm now.
Tylko spokojnie, poczytaj gazetę.
Read the newspaper. It might be the last you see for a while.
Kto wie, kiedy znowu nadarzy się ku temu okazja.
My destination isn't that far away now.
Mój cel podróży nie wydaje się zbyt odległy.
From here you can almost see.
Można go stąd niemal zobaczyć.
It all seems so easy.
Wszystko jest takie proste.
Last lunch on British soil, whilst looking out across the Straits of Gibraltar to Africa.
Ostatni lunch na brytyjskiej ziemi z widokiem na cieśninę gibraltarską i Afrykę.